Pierwszy raz w życiu poczułam, odkąd zaczęła się choroba Oliwii, że ktoś zdjął ze mnie brzemię takiej odpowiedzialności, no bo też się obwiniałam.
Mhm. Mhm.
To nie jest tylko tak, że obwiniałam Oliwię, że ona je za dużo.
Tak. Ale ty też miałaś do siebie pretensje.
Ale ja siebie, mówię, co ja źle zrobiłam, że tak się dzieje.
Mhm.
Tak, co ja źle zrobiłam? Mówię, dobrze, już może coś powinnam zmienić, ale nie wiem co.
Mhm.
I w tym momencie, jeśli jak udało mi się namówić Oliwię, bo to też był proces, żeby poszła na diagnostykę, bo już wtedy się mówiło dość dużo o tym i my trzeba to zdiagnozować.
Tak.
I ona rzeczywiście w pobycie szpitalnym miała kilkudniową, bardzo intensywną diagnostykę i wyszły tam nieprawidłowości. Wyszło, dlaczego po prostu były te napady jedzenia i dlaczego nie mogła zapanować nad ilością jedzenia spożywanego.
Mhm. Mhm.
To ja poczułam ogromną ulgę, że jeja, w końcu ja nie muszę się obwinać, nie muszę jej pilnować. Jest diagnoza, nie działa tam to wszystko tak jak należy, są zaburzone pewne hormony, jest na to leczenie.
Tak.